Witam serdecznie w firmie MOTO GRABER na prezentacji motocykla Honda N C siedemset pięćdziesiąt S. Motocykl jest z dwa tysiące czternastego roku. Na ten moment ma pokonane dwanaście tysięcy kilometrów z haczykiem. Jest to wersja z automatyczną skrzynią biegów. Utrzymana naprawdę w bardzo ładnym stanie. Z technicznej strony przednie opony są jeszcze fabryczne, trzynasty rok. Są już takie dosyć mocno zużyte, także trzeba by to wziąć pod uwagę. Ewentualnie w formie negocjacji możemy się dogadać, zamontować nowy, nowy komplet. Układ hamulcowy praktycznie niewyczuwalny rant. Klocki hamulcowe z przodu są nowe. Tylna opona również trzynasty rok. Bieżnikowo jeszcze jest w miarę dobrze, ale niestety jest bardzo stara. Klocki hamulcowe z tyłu też w bardzo dobrym stanie. Układ napędowy jeszcze można powiedzieć, że chwilę pojeździ, aczkolwiek już raczej też będzie ku końcowi. Jest dzisiaj bardzo zimno na dworze, także tak jak widać, motocykl stoi chwilę dłu-, już dosyć długo na dworze.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam.